Prace nad odblokowaniem ukończone w osiemdziesięciu siedmiu procentach. Kanał Sueski. Prace nad odblokowaniem ukończone w osiemdziesiąt siedem procent. Znak zapytania szef zarządu kanału Sueskiego oznajmił w piątek, że prace, które mają pomóc w jego odblokowaniu, są bliskie ukończenia. Jak dotąd usunięto siedemnaście tysięcy metrów sześciennych piasku, czyli osiemdziesiąt siedem procent potrzebnej ilości. Ruch tamuje unieruchomiony od wtorku na mieliźnie kontenerowiec Ever Given. Jak podano w komunikacie, od czwartku na miejscu pracuje pogłębiarka ssąca, usuwająca dwa tysiące metrów sześciennych materiału na godzinę. Zarząd kanału Sueskiego oznajmił, że trzeba usunąć około dwadzieścia tysięcy metrów sześciennych mułu i piasku, by dotrzeć na głębokość piętnaście metrów, co powinno umożliwić ponowne wypłynięcie statku. Maszyna zaczęła pracę sto metrów od statku, a obecnie znajduje się już piętnaście metrów od niego. Japońska firma Shohei Kisen, właściciel kontenerowca Ever Given, poinformowała w piątek dziennik Nikkei Business Daily, że spółka ma nadzieję na uwolnienie statku w sobotę wieczorem czasu japońskiego. Oznaczałoby to sobotni poranek w Egipcie. Zastrzeżono jednak, że nie ma pewności co do powodzenia tych starań. W czwartek szef holenderskiej firmy Boskalis, która pomaga w operacji, stwierdził, że w zależności od warunków statek może pozostać w obecnej pozycji, blokując kanał, nawet przez tygodnie. Ever Given wstrzymuje ponad sto pięćdziesiąt statków. Dokładna przyczyna utknięcia kontenerowca nadal nie jest znana. Wiadomo jedynie, że jednostka doznała rozległej awarii zasilania, a do jej zablokowania się w poprzek jednopasmowego fragmentu kanału przyczynił się silny wiatr i burza piaskowa. W rezultacie blokady na tranzyt przez kanał czeka ponad sto pięćdziesiąt statków po obu jego stronach. Według agencji Associated Press część statków będąca na kursie prowadzącym do kanału zmieniła trasę na tę wokół Afryki, kierując się w stronę przylądka Dobrej Nadziei. W ciągu najbliższych dwóch tygodni przez kanał łączący Morze Śródziemne z Czerwonym przeprawić ma się co najmniej trzysta statków. Według agencji Reutersa blokada kanału spowodowała gwałtowny wzrost cen morskiego transportu towarów i surowców. Cena przewozu benzyny wzrosła na przykład o siedemdziesiąt trzy procent w ciągu ostatnich trzech dni.